Między bliskością a dystansem. Wokacji można się nauczyć. Brat Piotr Kwiatek i siostra Anna Maria Patełko. Każdy z nas ma swoje niewidzialne terytorium psychiczne. Odległość, w jakiej stajemy się od innych, dużo mówi o nas i rodzaju łączącej nas relacji. Dystans publiczny powyżej trzech i pół metra odległości. Jeśli ktoś nie na niego decyduje, można przypuszczać, że nie zależy mu na prowadzeniu dialogu. Dystans społeczny od stu dwudziestu centymetrów do trzech i pół metra. Wykorzystywany jest w relacjach profesjonalnych. Zmniejszenie dystansu, przybliżenie się do stu dwudziestu centymetrów może dobrze wpływać na postrzeganie roli społecznych i je ocieplać, na przykład w spotkaniu lekarz-pacjent czy nauczyciel-uczeń. Każdy z nas ma swoje niewidzialne terytorium psychiczne. Dystans osobisty od czterdziestu pięciu centymetrów do stu dwudziestu centymetrów. W przestrzeni publicznej zachowują go osoby bardzo bliskie sobie, na przykład małżonkowie. Kiedy człowiek wchodzi w sferę dystansu osobistego, w relacji zaczyna się dziać coś więcej niż tylko zwykła rozmowa. W sytuacji bardziej oficjalnej zachowywany jest większy dystans, od siedemdziesięciu pięciu do stu dwudziestu centymetrów. W ten sposób trzyma się rozmówcę na długość ramienia. Dystans intymny. Odległość do czterdziestu pięciu centymetrów. Pozwala na utrzymanie głębokiej więzi z najbliższymi poprzez przytulenie, pocieszenie, bliskość fizyczną i emocjonalną. Zgadzając się na taki dystans, pozwalamy na bardziej intymną relację ze sobą. Dopuszczenie ich do przestrzeni osobistej jest wyrazem zaufania. Jeśli drugi człowiek sam do niej wtargnie, wywoła w nas poczucie dyskomfortu lub zagrożenia. Gdy ktoś naruszy naszą osobistą czy intymną przestrzeń, zaczynamy na różne sposoby jej bronić. Dystans intymny, osobisty, społeczny, publiczny. Wyznaczanie osobistego terytorium. Kiedy ktoś naruszy naszą osobistą czy intymną przestrzeń, zaczynamy na różne sposoby jej bronić. Odruchowo się cofamy lub szukamy naturalnej bariery, stając się za biurkiem, krzesłem, biorąc do rąk książkę czy inny przedmiot, aby wyraźnie wyznaczyć własną granicę. Kolejnym znakiem jest zerwanie kontaktu wzrokowego. Inne gesty zniechęcające do bliskości to wyrażające niepokój, chrząkanie, pokasywanie czy drapanie się. Jeśli one się nie zadziałają, osoba się cofa, prosi o odsunięcie się lub odpycha od siebie inwazora.